Cześć Wam wszystkim. Tu Sebastian. <clears throat> Właśnie idę się przejść na spacer. Nie będę siedział w domu. <clears throat> Idę spacerkiem sobie teraz do pubu. Być może <clears throat> porobię trochę fotek, porobię trochę zdjęć. Jesienna pogoda, późno. Człowiek nie ma pieniędzy, biedę klepie. Jakoś żyje z tą świadomością, że Polska to nie jest przyjemny kraj dla życia codziennego, jeżeli się nie ma dochodów większych niż jest obecna inflacja w państwie. Po prostu, jeżeli masz, powiem szczerze, jeżeli ktoś się urodził bogaty, całe życie nic nie robiąc, bazował na bitcoinach, na inwestycjach, tak naprawdę nie wie, co to znaczy fizyczna praca. Osoba szara, tak jak ja, pracując codziennie od 6 rano do 14, później od 14 do 22, a czasami było tak, że się pracowało na nockach fizycznie, bo człowiek jest tak doświadczony z pracą fizyczną, że osoba pracująca fizycznie, tak jak powiedziałem, ma inne zdanie na temat osoby, która siedzi przed komputerem i działa umysłowo. Ale ja mam to gdzieś, czy siedzi, pracuje umysłowo, czy fizycznie. Ja mam taką zasadę: żyj i daj żyć innym. Nie oceniaj ludzi po wyglądzie, po jego pieniądzach. Nie oceniaj ludzi po jego stylu życia, bycia. A następna moja zasada to jest: nie wpierdalaj się tam, gdzie cię nie chcą. Nie wpierdalaj się tam, gdzie czegoś nie potrafisz, ale umiesz. Cześć wam wszystkim. Miłego dnia życzę. Sebuś wspaniały. Pozdrawia z okolic Podkarpacia, Mielec, Polska.
U nas spokój, cisza. Nic takiego się ciekawego nie dzieje. Jedynie co, jakby ktoś złamał przepisy drogowe, czy lekka kradzież. Spokojne miasto, małe, ale dużo fabryk, dużo możliwości. Jeżeli ktoś chce, to może przyjechać. Sam się przekonać, jakie to jest nudne miasto, ale przytulne. Trzymajcie się zdrowo, pa.